Hej, dzień dobry, witamy się z Wami bardzo serdecznie i zapraszamy na film.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
Zużyte. Puste. Trzeba zrobić dużą listę zakupów, bo przez te ostatnie zakupy w zeszły piątek to wszędzie już praktycznie zostało tylko światło. I tak za mną chodzi ciasto, wiecie co? Tak bym upiekła jakieś ciasto, jakieś takie szybkie. Ale nie chcę piec. Patrzcie, jaki człowiek jest durny. Nie chcę piec, bo jak upiekę, to wiadomo, że będę je jadła. A chciałabym nie jeść, bo chciałabym w końcu zacząć troszeczkę mniej tych kalorii przyswajać. No i weź tu dogodź człowiekowi. No nie da się, no po prostu się nie da. Siedzę i czekam, aż mi podłoga wyschnie. Bo ja to tak zawsze. Najpierw sobie umyję, a potem siedzę i czekam, i czekam. Zamiast najpierw zrobić, co mam zrobić, to nie, już mi przeszkadza. No ale dobra. Słuchajcie. Dwa słowa o tym mopie. One się dość często pojawiają. To jest najlepszy mop, który powinien być w każdym domu. Autentycznie, słuchajcie. Zwłaszcza jak ten dom jest duży. Jak sobie pomyślę o tym, o tych, ja już mopów, słuchajcie, to już przerobiłam tyle, że to jest po prostu, o, książkę bym napisała. No i nigdy żaden u mnie długo nie wytrzymywał. Natomiast ten, ja już go mam dobrze ponad dwa lata. On ma fajny mały zbiorniczek na wodę z płynem. Ja nie będę teraz tego tutaj wyciągać, bo to wszystko jest mokre, przed chwilą używane. Tu ma taką ściereczkę, którą się ściąga i wkłada do prania.
I co jest najlepsze, jeżeli chodzi o ten mop, to jest po prostu wszystko, to jest całość. Jeżeli musicie gdzieś lecieć na piętro czy coś, szybko coś wytrzeć, no to jest najlepsze, bez tego wiadra, bez tego dźwigania tego wszystkiego. No i umówmy się, że wiadomo, że to nie może być jeden, jedyny mop. Nie wiem, na czym skończyłam, bo musiałam na chwilę niestety przerwać. Ale słuchajcie, to, to nie jest mop, który jest jedynym mopem w domu, umówmy się. Natomiast jest leciutki, sprytny i ja go po prostu uwielbiam. Do takiego szybkiego przetarcia podłogi, zwłaszcza no, przy psie, tak jak u nas Matylda wchodzi, wychodzi, pieczątkuje, no to to jest po prostu rewelacja. Tak jak mówiłam, nie umyjecie tym wielko, wielkiej zabrudzonej podłogi, znaczy mocno zabrudzonej podłogi, ale do takiego codziennego przelecenia tej podłogi to to jest majstersztyk. Autentycznie, jeżeli jeszcze nie macie, to sobie spróbujcie, bo no, nie pożałujecie. Mopa do pralki, moment jest czyściutki, można go nawet pod kranem, ale ja go tam zawsze wrzucę z praniem do pralki. I podłogi jak ta lala. <laughs> Ja mam w ogóle jeszcze robota myjącego i tak dalej, ale yy, no cały czas się tym wspomagam. Cały czas bez tego to ja to się śmieję, że to jest grzmiący kij, moje latające cacko i czy idę do sypialni, chcę tam podłogę przetrzeć, czy gdzieś w salonie, czy dzieciaki bez przerwy, także on już jest przez nas tak, słuchajcie, przetestowany, jeżeli chodzi o wytrzymałość, nic się z nim nie dzieje, wszystko jest ok, także to jest mój ulubiony mop na tą chwilę.
Zobaczcie, jaki leżing, plażing pod bramą. I weź tu teraz wyjedź gdziekolwiek. Tak na szybko, no nie ma opcji. Chłopaki się rozłożyły i pilnują. Lepsi są jak dobermany.
Obiadek dzisiaj znowu bardzo szybki. Karkówka pokrojona w plastry, zamarynowana w odrobinie sosu sojowego, miodu, czosnku i odrobiny octu ryżowego. Ja te kotlety posiedziały sobie tak dwie godzinki w lodówce, bo, bo za późno się zorientowałam, żeby to zrobić. Ziemniaczki najpierw obgotowane, a teraz właśnie szykuję sobie jeszcze troszkę takiej yy, przyprawy do ziemniaków z kamisa. Yy, wymieszam to zaraz z olejem, posmaruję te ziemniaczki i to powędruje wszystko razem do piekarnika na dwieście stopni. Czas pieczenia nie wiem, zobaczymy, jak będzie wyglądało mięsko i ziemniaczki. To już będziemy obserwować, a w zasadzie ja będę obserwować. Ostatnio coraz bardziej mi się, słuchajcie, podobają takie yy, Szybkie potrawy. A druga sprawa, że powiem Wam szczerze, że ja jeszcze tak kurczę nie bardzo mam siłę. Parę razy się ruszę i jestem taka normalnie zmęczona. Po tym choróbsku jakoś tak cały czas katar, kaszel jeszcze męczy. Jak tutaj piszecie, widzę, że Was po trzy tygodnie trzymało, to powiem Wam szczerze, że ja jestem przerażona, bo to naprawdę potrafi człowieka wymęczyć. Fakt faktem czuję się już o niebo lepiej. Nie mam żadnej gorączki, już nie, nie jestem taka obolała. Ale powiem Wam szczerze, że to na pewno jeszcze nie jest to, co być powinno. O, tak, tu jeszcze troszkę wymarzymy. Coraz częściej ostatnio korzystam z takiej opcji. Jak nie dań jednogarnkowych, to jednoblachowych, bo jak to <laughs> nazwać? Zaraz zrobię tylko jakąś suróweczkę z sałaty lodowej i zobaczymy, co tam mamy w lodówce, bo tak jak mówiłam dzisiaj, jest dzień ostrego wykańczania wszystkiego, bo to już czwartek, no a w zeszłym tygodniu te zakupy to były takie naprawdę, także i tak dzielnie dajemy radę, że jeszcze jakoś tutaj udaje nam się funkcjonować i przetrwać. Okej, dobra. Ja wkładam to do piekarnika, a my widzimy się za chwilę. No i tak, wszystko sobie siedzi w piekarniku. Zaraz zobaczymy, jak to, jak to będzie finalnie wyglądało. Szybka zmiana planów, bo jeszcze był taki gotowy miks sałatek, tu jest chyba szpinak, rukola, którą ja kocham i uwielbiam. Bardzo dużo ludzi yy, nie lubi rukoli, a ja kocham, ja po prostu uwielbiam rukolę. Mogłabym ją jeść zawsze, ze wszystkim i wszędzie, nawet samą. Mi ten goryczkowaty właśnie jej smak. Zresztą ja w ogóle bardzo dużo rzeczy lubię gorzkich. O! Nie słodzę kawy, nie słodzę herbaty. Tam uwielbiam też te papryczki z Lidla. One są świetne, bo one w ogóle nie mają nasionek. Są słodziutkie, bardzo dobre w smaku. Mhm. Słodziutkie, bardzo dobre w smaku i kot się już objawił. Kotku, ale tobie nie będą smakowały, wiesz? One są słodziutkie i bardzo dobre, ale dla mnie, a nie dla ciebie. Także tak, dołożymy jeszcze papryczki.
Żeby było ładnie kolorowo. I zrobimy z jakimś winegretem dzisiaj, żeby troszeczkę tak ożywić ten smak tej karkówki, tych pieczonych ziemniaków, to zrobimy jakiś szybki winegret i myślę, że to będzie najlepsze. I wiecie co, tak naprawdę to ten obiad jest minuta osiem. A, pytałyście się wczoraj, bardzo dużo z Was się pytało odnośnie tego kurczaka. Yy, no kurczaka z ryżem. Ja zaraz, poczekajcie, ja Wam się tu zaraz pokażę i Wam powiem wszystko co i jak. Okej. Znalazłam jeszcze jakiś jeden gotowy włoski sos. Ten na zasadzie trzy łyżki wody, trzy łyżki oleju. Tak dość ładnie pachnie. Nie używałam wieki już tych sosów i stwierdziłam, że dzisiaj jak na skróty, to na skróty. Zobaczmy, co to z tego wyjdzie. Ła! O no! Wyskoczyło mi z miski. Mm, dobra. Już mi się wydawało, że wzięłam taką dość dużą michę, a tu jednak jeszcze nie do końca. Już troszkę straciło na objętości. Ok, teraz spróbujmy. Bardzo dobre. Bardzo dobre, fajne, kwaśne. Mm. Albo to jest tak dobre, albo mi się tak chciało tego kwaśnego. Przepyszne. Ok, uciekłam na chwilę z kuchni, bo wstawiałam jeszcze wodę w czajniku, bo doszłam do wniosku, że jak już się tak rozpędziłam i skoro ten obiad zajął mi tak mało czasu, To zrobię jeszcze galaretkę. Yy, galaretkę z bitą śmietaną. Później dodam tą bitą śmietanę. I gotuje mi się woda właśnie teraz na galaretkę. A odnośnie, słuchajcie, tego kurczaka z ryżem. Jest to naprawdę bardzo prosty przepis. Bierzecie sobie naczynie żaroodporne. Na dno tego naczynia żaroodpornego wysypujecie dwie szklanki ryżu. Suchego, najzwyklejszego ryżu, jakie macie. Na to kroicie sobie w pióra do trzech cebul. Dwie większe, trzy średnie i tak dalej. Układacie sobie tam na, na tym ryżu. I teraz w garnuszku, yy, do garnuszka, do garnka garnuszka nalewacie sześć szklanek wody. Do tego sześć łyżek keczupu, jakiego lubicie, dowolnie. Pikantny, łagodny, to jest bez znaczenia. W oryginalnym przepisie, słuchajcie, było, żeby do tych sześciu szklanek wody dodać kostkę masła. Ja oczywiście nie dodałam kostki masła, bo to jakieś szaleństwo mi się wydaje, aż tak dużo. Ja dałam takie większe pół kostki masła, półtora łyżki wegety, bądź jeżeli nie używacie wegety, no to wiadomo, sól i inne przyprawy, ale oryginalnie jest półtora łyżki wegety, trzy cztery ząbki czosnku, łyżka soli, łyżeczka cukru. Czy to już wszystko? Łyżka soli, łyżeczka cukru, masło, tak. I to wszystko zagotowujecie. Oczywiście masło Wam się roz, rozpuszcza i tak dalej. Ja jeszcze sobie troszeczkę dosypałam oregano, oregano i tymianku. I teraz tak, surowe mięso kurczaka, które macie, albo pałki z kurczaka. Ja akurat miałam y, kupione w Lidlu wcześniej, takie jakby udka bez kości. Wiecie wszyscy, o co mi chodzi. To też się świetnie nadaje. Układacie na tym suchym ryżu. I w momencie, kiedy już poukładacie to mięso, zalewacie tą gorącą zalewą. Nie czekacie, aż ostygnie, tylko zalewacie gorącą zalewą. Wkładacie taki, to wszystko razem do piekarnika sto osiemdziesiąt stopni, około godziny czasu. Wiadomo, że piekarnik piekarnikowi nierówny, ale około godziny czasu. Ja chyba po pięćdziesięciu minutach yy, wyłączyłam piekarnik i zostawiłam jeszcze na te dziesięć minut, żeby doszło. I powiem Wam szczerze, że właśnie w ten sposób minuta osiem przygotowanie. I u mnie w domu smakowało to praktycznie każdemu. Także jest to dość ciekawe, a dzięki właśnie temu, że dodaje się tego masła dość sporo, to ten ryż, on jest taki troszeczkę jak po risotto, jest taki delikatniejszy, nie jest taki suchy, także jest to naprawdę ciekawe danie, godne polecenia. No i takie praktycznie z niczego, bo trochę kurczaka, trochę ryżu, trochę tam keczupu zarzucicie, prawda, i do piekarnika bardzo szybko się robi. Dobra, idę się biorę za tą galaretkę dalej.
Okej, ja już tutaj chciałam Wam nagrać, ale zapomniałam włączyć aparatu. Mam tutaj dwa litry wody i rozrobioną galaretkę K F D. Bardzo lubię te produkty, zwłaszcza masło orzechowe. Zresztą ja już Wam pokazywałam na kanale nieraz, jak ja to robię. Znaczy jak ja to robię, to, to jest, to jest w ogóle, słuchajcie, bajka. To jest pudło, które, ile to ma w ogóle? trzysta czterdzieści pięć gramów, a na dwieście mililitrów wody potrzebujecie jedną taką maleńką miareczkę tego wszystkiego. Więc to jest bardzo, ale to bardzo wydajne. To się nie chce skończyć. Nie pamiętam, ile kosztowało, ale nie było jakieś drogie. Także idę po szklaneczki, rozlewam. Jak się galaretka zsiądzie, to zrobię bitą śmietanę. No i z dwóch litrów wyszło jedenaście takich szklaneczek, więc chyba trochę mnie poniosło, ale to nic. Ostygną, schowam do lodówki, a potem dołożymy bitą śmietanę. Kurczę, a czy jest w ogóle jakaś bita śmietana dietetyczna? Słyszałyście kiedyś coś o czymś takim? Bo ja chyba kiedyś szukałam, ale nic takiego nie znalazłam. Były tam jakieś może wersje light czy coś takiego, ale takich typowo dietetycznych chyba nie było. Chyba że się mylę i jak ktoś coś wie, to dajcie znać, bo to by było hmm, marzenie. Co czujesz? Jezu, taki robisz wiatrogonem, że myślałam, że drzwi nie zamknęłam. A nie, nie, nie. Ej, Matunia. Matunia. Matunia, dziecko. Mamy na obiad. Ty to już wyglądasz, jakbyś po prostu miesiąc nic nie jadła. Przymierasz głodem. Coś mi się tak wydaje. Przymiera pies głodem, tak? Dobrze, że ty wyglądasz, jak wyglądasz. Jakbyś ty wyglądała inaczej, to jeszcze by wszyscy byli w stanie uwierzyć, że ty jeść nie dostajesz, wiesz? Boże, jaka mina. Jaka mina, no łapę chciałam, a nie opiernicz. No dziękuję bardzo. No drugą też, no super. Super, wstajemy, trzeba zajrzeć do tej karkówy. Zaraz trzeba iść do alpaczków. Tomka zawieźć na pociąg. Normalnie cały czas coś. Ręce i łapy pełne roboty. Prawo jazdy ci muszę zrobić. No już, po zakupy pojedziesz? Pewnie, że...
Moi drodzy, w dniu dzisiejszym to już wszystko. Żegnamy się z Wami serdecznie. Dziękujemy za wszystkie lajki, komentarze i subskrypcje. Jak widzicie, Matylda już udała się na swój zasłużony odpoczynek, a ja biorę się za składanie tego filmu, żebyście mogli oglądać. Także dzięki, cześć, pa, do jutra.